Subuj dalig. O mój Boże, warto było pobierać pięćset modów. Tak, ja dosłownie pobrałem pięćset modyfikacji do tej gry. Ja gram teraz w H trzy V R jak co. E? Czy ja dodałem modyfikację na inne przeładowanie? W tej grze to tak nie działa, ja muszę, ja muszę teraz faktycznie włożyć magazynek i go tutaj tak o ten tego. Broń, broń mi się chyba zacięła. Te se jaja robię. Jak ja się tego po... Ja nie umiem. E... Wynocha! <laughs> Jak się tego pozbyć? Nie gadaj! Jakie jajko! <laughs> Ja nie mogę broń się. Ty se jaja robię. Ale dobra, aż tak często to nie powinno się zacinać chyba, co? <laughs> Co jest? Nie umiem. Nie mogę wystrzelić nic. <laughs> No, jak to wyłączyć? Ja nie mogę wystrzelić. Dobra, to powinno zadziałać, prawda? Idę postrzelać. Co jest? Halo? O co tutaj chodzi? Dobra, oszaleję za... Nie rozumiem, ja nie umiem, ja fa... Okej. Five Nights at Freddy. Czy to też się... O nie, myślałem, że to też się może zaciąć. <laughs> O, ja takie coś miałem, tu się chyba... Nie, jak to się... O, o teraz, oho. Ho! Co to było? B M P dwa. Ale to jest...
Idę na większą mapę, czy ja <laughs> dobrze, czy ja widziałem? Okej, ja nie wiem, czy ja dobrze widziałem, czy ja mogę zrespić sobie B W P. Ja muszę rzucić tą zabawkę. Ej, bo wy chyba nie widzicie, że... Ja nie wiem, czy mnie widać, ja... To jest ogromne, to jest o wiele większe niż w prawdziwym życiu. <laughs> Ja nie jestem niski. Metr siedemdziesiąt cztery to nie jest... Jak wejść do środka? O pani, pano, jestem w środku. Panie i panowie, ja nie wiem, jak to w ogóle widać, ja nie wiem, co wy widzicie, ja nic nie widzę. Ja nie wiem, co się dzieje. Jestem kierowcą? Jak zapalić? Ale ja, gdzie ja jestem? Wypuśćcie mnie stąd! Dobra, ja nie chcę. Wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie! Ja nie chcę już. Kiedy indziej. Kiedy zrobię filmik o tym. Wypuść mnie stąd! Jezus Maria, naprawdę to jest jakaś tragedia. Ja mogę <laughs> wziąć jakąś normalną mapę i sobie postrzelać?
Jim calls me immediately.
Okej, zrespiłem sobie Browning M dwa. Ja chyba wiem, jak się to ładuje. O. O. Okej. Zacięło się? Zacięło się? Czemu to się zacina? Usunę zaraz tego moda na za... Co się dzieje? Mogę jedną ręką? Jak pistolet będę trzymał. <laughs> Okej, to chyba też jest z jakiegoś moda. To jest jakaś wyrzutnia Carl Gustav. Um, ja wiem chyba, jak to się otwiera. Znaczy, ja wiem, jak to powinno działać, ale ja wiem jak... O, dobra, wiem. Dobra, i teraz wkładam to do środka. Zamykam to. Zabezpieczam. Mogę strzelać? Nie mogę. Co jeszcze muszę zrobić? O, chyba odbezpieczyłem.
Mały wybuch był, nawet nie trzeba pokazywać. Okej, to mogą kojarzyć ludzie e, z różnych gier i filmów i... To jest N L A W. Z tego to ja w ogóle nie wiem, jak się korzysta. E, to chyba ma od razu rakietę w sobie. Jak sobie to zrespiłem, ale... Okej, tu chyba... To jest takie proste? <laughs> Muszę po prostu kliknąć guzik? Mam tutaj... O mój Boniu, proszę! Daj mi to! Muszę <laughs> obsłużyć to i to teraz. Położę sobie to. To jest rakieta kierowana. Ja korzystałem z takich e, <laughs> przyrządów, z takich broni w Arma trzy. O! <laughs> Znalazłem spust! Ej, znalazłem to, co wcześniej, ale faktycznie mogę to trzymać. Teraz jest na miejscu. Zabezpieczam rakietę. Dobra, teraz, na pewno teraz. Uwaga. O, pokażę wam, jak to wygląda z mojego tego. Widzicie, ja tu mam takie... Ja nie wiem, czy wy widzicie w sumie. Mam celownik i ta rakieta leci tam, gdzie ja celuję i ona skręca. To jest to taka fajna. To jest tak e, kierowana czymś tam. Bum. No ja się nauczyłem, jak z tego korzystać, nie? Zero jakiegoś oficjalnego wojskowego, nie wiem, wojskowych ćwiczeń nauczyłem się w grze. Dobra, bum. Jest na miejscu. Klikam guzik, jest odbezpieczone. Będę strzelał w tamten kamień. Trafiłem nie wiem gdzie, ale nie tam, gdzie chciałem na pewno, okej. Okay. Celownik jest nieskalibrowany. Hełmy. O, tu są hełm, he, te hełmy z Tarkowa. Ciekawe. Daj mi Altyna. Mogę Altyna sobie założyć? Jak to? O kurde. Wow, nic nie widzę. Ja chyba muszę mieć postać yy, Tarkowa. O. <laughs> Jak ja wyglądam? Ja nic nie widzę. Wy widzicie to, co ja teraz? Ja nic nie widzę. Jak ja wyglądam? O kurde, faktycznie mam ten hełm. <laughs> Ale jajko, ja nic nie widzę. Mogę robić cosplay, kurde, Tarkow, nieźle. Ja nie mam pojęcia, jak to działa. Ty, to jest fajne. Ja jestem na G M Fork rzeczywiście. Supply point spawn. Spawn. To są moje rzeczy. Jestem na G M Fork! Boję się. <laughs> Co to jest? Ej, dobra, ja chyba zacznę sobie w tą gierkę grać. Mogę sobie coś kupić? Co to jest za tarcza? Aha, po prostu tarcza. To też się może przydać.
No to mam cardio na dziś zrobione. <laughs> Dobrze, że ja bez kamerki gram, ja pierniczę, ja wyglądam jak debil. Dobra, ja chyba już wiem, gdzie ten punkt jest. Tu jest taka stacja benzynowa u góry, tylko ja muszę tam iść na piechotę. Dobra, co ja się pęt... Nie, nie, no dlaczego? Naprawdę? Jaja se chyba robi. Chrzanić to, daj mi. Daj mi helikopter. Daj mi, daj mi ten gadżet fajny do latania. Do góry! Lecimy! <laughs> Nie mam czasu na takie rzeczy. Dobra, lecimy. Ale śmiesznie tutaj. Dobra, ten... Mówiłem, że to jest ta stacja benzynowa. Widzę tam wrogów. Wiedziałem. Wylądowałem. Dobra. Już tędy na piechotę mogę iść ten kawałek. Ja nie mam mojej tarczy, ale to nic. Wrogowie mnie nawet nie zauważą. Widzę już ich chyba. Nie wiem w sumie. Co jest? Pod ostrzał! <laughs> Ja nie chcę, ja już nie chcę. Człowieku, ja ginę. Ja krwawię, ja chyba krwawię. Ja nie mam apteczki, poczekaj. Mam apteczkę. Mam ją zjeść? Ja się nie leczę. Nie zadziałało. Czemu oni mi tylko pistolet dali? Czy mi się broń zacięła? Co jest? Aha, koniec amunicji. Dużo ich. Co? Czy nie mam amunicji. Mam nóż. A, zabiłem go. Nie zabijecie mnie! Zabili mnie. Dobra, może kiedy indziej. Od razu zmodowane. Pewnie się będzie zacinać co chwilę, prawda? Ale celownik fajny. Wow!
Wygląda, jakbym mógł tutaj... Wow! Ho, ho! Ale bym żart pewny zrobił, ale... <laughs> Dobra, poczekaj, ja mogę kierować... O kurde, F P V! Mogę zawrócić i walnąć się? <laughs> Poczekaj. Widzę, jak leci. Czekaj, przelecę obok. Ale powoli to leci bardzo. Jakie zarąbiste! Co to jest? What the hell, to jest Panzerfausta chyba. A! Jestem w szoku, że ja od razu odkryłem, jak się to... Ale celownik do bani. Jak teraz? Zg- zabiję się. Nie ma bezpiecznika! <laughs> Po prostu można strzelać! Daj mi to jeszcze raz. Zobacz. Wkładam rakietę, bum. Nie ma bezpiecznika w ogóle. Prawie znowu się zabiłem. Pa, czekaj, jak szybko mogę strzelać z tego? Odkryłem zarąbiste przeładowanie, pa to. Wystrzelam się. Kładę sobie nowy magazynek na broni. Wyjmuję to, <laughs> wkładam to i mogę strzelać. Nie mogę strzelać. Teraz mogę strzelać. Pa. Bum. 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 Call of Duty zatrudnij mnie. No cześć wszystkim, to ja Daliggowski i dzisiaj wam pokażę, że mój hełm, który kupiłem z Temu za dwa złote, jest faktycznie kuloodporny. Udowodnię wam, strzelając sobie w łeb. Najpierw wam pokażę, że ja faktycznie strzelam z prawdziwego tutaj, to jest Colt Python. Ładujemy, bum. Zaprezentuję, że to jest prawdziwy rewolwer.
Teraz strzelę sobie w łeb. Panie i panowie, ja mam odpowiednie uprawnienia. Jeśli zrobisz to w domu i zrobisz sobie krzywdę, to nie moja wina. Nie możesz mnie pozwać. Trzy. Mam nadzieję, że w hełm trafię. Dwa. Jeden. No cześć wszystkim, to ja Daliggowski i witam was na... G, B, G, jak, jak mapa się nazywa? G M Construct. E, zagramy dzisiaj w Gmoda i jeśli widać, za mną jest e, rzecz, którą będę dzisiaj niszczył. Jest to Łada. E, tak dokładnie... Łada... O, e, oto zobaczymy, ile to coś potrafi wytrzymać obrażeń. Najpierw strzelimy ze zwykłego A K M-a. Zobaczymy... E, Zobaczymy, czy potrafi przetrwać jeden magazynek z A K M-a automatycznego. Chyba się wystrzelałem. Idziemy zobaczyć. Albo nie, nie idziemy zobaczyć. Pojedziemy zobaczyć. Poczekaj. Ja mam tutaj... Ja! Ducati. Panie i panowie, ja nie wiem, jak to się startuje. Okej, ja chyba siedzę. Ja niby siedzę. Eee... Piu, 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 piu. Ale faza. Poczekaj, to ja się wykipru... Gibam się! Dobra, czekaj. Muszę coś tu kliknąć. O, w mordę jeża, jadę. Okej, poczekaj. Wow, wow! O kurde! Dobra, kurde, jadymy. Ryn, dyn, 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 ryn, ryn, dyn, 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 dyn. Zejdźmy z tego. Co ty robisz? E, ja tego tak nie zostawię, ja tego to jakby muszę się pozbyć, więc... E, e, e. Okej, teraz weź traf, nie? O kurde. Czemu to tak działa? Ja, to, tak chyba motocykle nie działają.
Chyba pogorszyłem sytuację. Okej, ja chyba się tego nie pozbędę. To chyba tak musi zostać. E, panie i panowie, pójdźmy zobaczyć, e, co się stało z ładu. E, jeśli cokolwiek. Dobra, poczekaj. O kur... Idziemy zobaczyć, jakie obrażenia zadał A K M. Nie ma nawet draśnięcia! Ja pewnie nadal mogę wejść i prowadzić. Pra- no mogę, no pe- idealnie wszystko działa, panie i panowie. Chyba musimy zwiększyć moc. Ten motor... Ten motor gdzieś tam był, widziałem go. O! O! Okej, ja, ja naprawdę, ja... Ja nie byłem najlepszy z fizyki, ale wydaje mi się, że tak nie działa grawitacja. Panie i panowie, M G czterdzieści dwa. Klasyczna broń, y, piła, oj, piła, to tak miało taką ksywę, piła tego, którego nie mogę wymówić, bo YouTube mnie znienawidzi. Wiecie o kim, o kim mówię. Ten, co miał wąsa śmiesznego i zabił parę ludzi, tylko kilka, nic takiego. Okej, ja stąd widzę, że nic nie zrobiłem, więc spróbujemy czegoś innego. Minigun! Okej, ja nic nie robię. Pocisk kierowany B G, jak on ma? dziewięć K jeden jeden jeden. Pamiętam, jak się to ładuje. Poczekaj chwilę, muszę odbezpieczyć. Teraz wkładam rurę. Siup. Zabezpieczam. Odbezpieczam. Dobra, ja pociągnę za spust, zobaczymy, co się stanie po prostu. E, gdzie jest... E, o. Okej, coś źle robię, bo spust nie działa. Spróbujemy teraz. Okej, ja nic nie zrobiłem. Czy to jest nieśmiertelne? Chyba spudłowałem. Nie, nie spudłowałem. Wow. Wyżej. O co tutaj chodzi? Ja chyba, ja to faktycznie chyba jest niezniszczalne. A może spróbujemy P K M A. Nie no, ja, ja sobie robię, zwykłego nie. To by było nudne. P K M, ale w amunicji zamiast normalnych naboi będzie strze-, to, to jest bardzo dziwne, bo to jest P K M, radziecka broń, że tak powiem, strzelająca z takiego bardzo... Nie pytajcie mnie, jak to się mieści, to nie ma żadnego sensu, ale w tym świecie nic nie ma sensu. Panie i panowie... E... Oj.
Moje F P S-y spadły o pięćdziesiąt tysięcy i ja właśnie ogarnąłem, że ja strzelam konfetti. Okej, konfet, konfet, konfetti nie zadziała. Bardzo taktyczny, nowoczesny, zmodernizowany A K M wyposażony we wszystkie dodatki na świecie, superaśny, zarąbisty, ale nie będzie strzelał zwykłymi nabojami, będzie strzelał pociskami z moździerza. Eee, mówię, ja nie wiem, jak to działa, ale zarąbiste. To nadal stoi. To, a może zamiast normalnej amunicji to granat z R P G siedem. E, to może zadziałać. To nie ma żadnego sensu. Granat z R P G siedem jest tej samej długości co A K M. Ale odrzut, widzicie ten odrzut? Pa. O, zobaczcie ten, o, o kurde. Ten odrzut jest szalony, gościu. Ale łada nadal stoi, nie? Moje F P S-y umierają. Zobacz, jak ja faktycznie wyla... O co tu? Jak se strzelę pod nogi, czy wysadzę se kompa?